Cześć Sportfanki! Jak widzicie, znowu jesteśmy w ruchu. Dzisiaj ponownie będę Was zapraszał do fajnej zabawy. Troszeczkę się poruszamy, bo jak wiecie, ruch to zdrowie. No i tak, żeby przekazać Wam taką informację, w pierwszej części będą zabawy z piłkami, rozgrzewka, a potem wrócimy do tej skakanki, którą ostatnim razem Wam obiecałem, te zabawy i ćwiczenia ze skakankami dla najmłodszych. Potrzebne nam do pierwszego ćwiczenia 3 piłki. Przypominam, że w tenisie, w lekkiej atletyce, w piłce nożnej, we wszystkich sportach ruchowych bardzo ważną rolę spełnia koordynacja wzrokowo-ruchowa i w tym kierunku się poruszamy, żeby jak największe umiejętności w tym zakresie nabyć. Pierwsze zadanie. Rozpoczynamy taką rozgrzewkę. Robimy sobie małą ósemeczkę pomiędzy dwoma piłkami. Można zamiast piłek położyć cebulę, pomarańcze, mandarynki, co Wam wygodnie. Ważne jest, żeby nie twardą piłkę, bo można stanąć i wtedy sobie przewrócić się. Jeżeli Wam to dobrze wyszło, dobrze, to próbujemy to samo zadanie na trzech piłkach. Popatrzcie się. Cały czas jesteśmy przodem do tutaj w jednym kierunku. Troszeczkę mocniej uginamy nóżki, tak żeby rozgrzać górną część tutaj ud, bioderka i pupę. Tak. Jak widzicie, nie jest to nic trudnego, dlatego bardzo ważne jest, żeby skoordynować te nóżki, żeby te nóżki robiły to, co my chcemy. Kolejne ćwiczenie. Ustawiamy się przodem do tych piłek i próbujemy też drobnymi kroczkami, troszeczkę tak, troszeczkę kroku dostawnego, troszeczkę w biegu na wprost oraz w biegu do tyłu. Bardzo ważne jest utrzymanie równowagi. Ręce pomagają, jak widzicie, mi tutaj troszeczkę mocniej pracujemy rączkami i to nam dużo pomaga. Dobrze, trudniejsze zadanie. Dalej nasze trzy piłki, mniejsza odległość. No i posłuchajcie, próbujemy teraz w równowadze poćwiczyć przeskoki. Rozgrzewamy się dalej z piłkami. Popatrzcie się, taka mniej więcej odległość. Ważne, żeby spróbować nie dotknąć nóżkami do piłek. Gotowi? Uwaga, start. Hop, hop, hop. I wracamy z powrotem. Hop. Jak widzicie, moje piłki są ruchome, czyli ja też muszę się do tych piłek dostosować. I ostatni przeskok. Hop. I brawo. Kochani, nie tylko nogi angażujemy do tych naszych zabaw i ćwiczeń ruchowych. Teraz ćwiczenie na górną część ciała. Oczywiście pracują mięśnie brzucha, plecek, tyły nóg. No i praktycznie jest zaangażowane całe ciało, bo wszystkie mięśnie będą praktycznie pracować. Spróbujcie zrobić taką ósemkę Będąc w podporze przodem, czyli tak zwaną pompkę, prawda? I idziemy sobie drobnymi kroczkami na rączkach. Stawiamy rączki jedna obok drugiej. To jest ta łatwiejsza wersja. Drugie ćwiczenie proponuję, spróbujmy przesunąć, przesuwać, przenosić nóżki, rączki nad piłkami i wracamy z powrotem. Ważne jest, żeby sylwetka, tak jak moja z tyłu, była płaska jak deska. Dobrze? To jest tak zwana pompka i próbujemy. Jeżeli komuś się uda troszeczkę szybciej. Patrzcie się, hop, raz, dwa, trzy, cztery i wracamy. Bieg na rączkach. Hop i wracamy powolutku i przerywamy ćwiczenie, tak żeby sobie chwilę odetchnąć. Jesteśmy po krótkiej rozgrzewce. Przypominam, że staramy się wykonać te ćwiczenia od 5 do 10 razy, nie spiesząc się. Pomiędzy poszczególnymi seriami czy powtórzeniami możemy sobie chwilę odpocząć, odetchnąć, jeżeli są zbyt intensywne. Jesteśmy po rozgrzewce, wracamy do naszych zabaw z piłkami. Pamiętacie, na poprzednich zajęciach, na poprzednich ćwiczeniach bawiliśmy się piłkami. Były to najprostsze ćwiczenia, które jak najszybciej teraz pokażemy. Wrócimy do nich tak, żeby sobie przypomnieć. Pierwsze zadanie, chwytamy piłkę między dwie rączki w ten sposób. Łapiąc teraz, zamykamy dłonie, żeby porządny uchwyt mieć tej piłki, żeby piłka nam się nie wysmykiwała. Zobaczcie, teraz próbujemy troszeczkę na ugiętych nóżkach to samo zadanie wykonać, kilka, kilkanaście razy. Dobrze. Następne zadanie próbujemy tym razem, ja to nazywam takie zadanie pacnij muchę. Ćwiczenie polega na tym, żeby opuścić piłkę, pacnąć ręką i złapać. Jeszcze raz. Pacnij rączką piłkę i łapiemy. Jeszcze raz pacnij i pamiętamy, żeby złapać tą piłkę mocno w rączki, bo często dzieci łapią piłkę, hop, i im się wysmykuje, bo nie zaciskają tej piłki, nie próbują jej uchwycić. Następne zadanie. Opuszczamy piłkę na podłogę. Oczywiście jesteśmy szeroko na nogach, mocno sylwetka wyprostowana, mamy równowagę. Próbujemy opuścić piłkę i klasnąć. Czyli opuszczamy, klaśnij i złap, zanim piłka drugi raz się odbije. Dla wtajemniczonych, jeżeli Wam się to udało, spróbujmy teraz dwa razy klasnąć i złapać piłkę. Jeszcze raz. I łapiemy. Zobaczymy, może jestem taki dobry, że uda mi się trzy razy klasnąć. Uwaga, raz, dwa, trzy, hop, udało mi się. Brawo dla mnie, nie słyszę.
O, wreszcie usłyszałem jakieś brawa, czyli jestem zachęcony do następnych zabaw i ćwiczeń. No to następna trudność. Uwaga, opuszczamy piłkę. Spróbuj klasnąć z tyłu i złapać. Klaśnij z tyłu, złap. Klaśnij z tyłu, złap. Dobrze, a teraz co powiecie na takie zadanie? Opuszczam, trzeba klasnąć pod jedną nóżką. Opuszczam, klasnąć pod jedną nóżką. Opuszczam, klasnąć pod jedną, pod drugą i złapać. I jeszcze raz, klasnąć pod jedną, pod drugą i spróbuj złapać. Chwila odpoczynku. Znowu sobie rączki do góry, głęboki wdech. I wydech, wypuszczamy powietrze. Teraz będzie zadanie, gdzie angażujemy i rączki, i nóżki. Uwaga, wasze zadanie, opuszczamy piłkę. Tą piłkę trzeba hop, pacnąć nogą z góry, tak żeby piłka nam, jak zaczarowana, wróciła do rączek. Uwaga, opuszczamy piłkę, hop, klepnięcie dolną częścią stopy i próbujemy złapać. Jeszcze raz, uwaga, hop i piłka, jak namagnetyzowana, wraca do naszych rączek. No i uwaga, zadanie na cały tydzień do poćwiczenia też będę miał dla Was niespodziankę, ale to na koniec naszego dzisiejszego spotkania. Spróbujemy dla Was udostępnić nagrodę, jeżeli wyślecie na nasz adres info@sportfanek.pl swój film z wykonaniem tego zadania. Popatrzcie się. Piłka leży sobie na podłodze. Obejmujemy piłeczkę stopami. Tak, troszeczkę możemy sobie poskakać, tak żeby spróbować, czy piłka nam nie wyskakuje z pomiędzy stóp, musi być zaciśnięcie. No i uwaga, nagrodę dostanie pierwsza osoba, która mi prześle poprawnie wykonane ćwiczenie na filmiku nagrane komórką albo jakąś kamerką macie, która wykona takie zadanie. Uwaga, hop! I staramy się złapać piłkę w rączki. Czyli tamto ćwiczenie z tym łapaniem to było pierwsze do takiego trudniejszego, które właśnie teraz będziemy próbowali wykonać. Uwaga! Podskok, hop, łapiemy piłkę w ręce. Uwaga! Jeszcze raz, hop! Zobaczcie, jeżeli nie macie piłki, ja mam cebulę. Zobaczcie, czy nam się uda z cebulą? Tak zwane ćwiczenie cebulowe. Uwaga, hop! Jest! Jest i cebula w rączce. Zobaczcie. Jest cebula, jest cebula. Dobrze. Posłuchajcie, to jest zadanie dla Was. Komu się uda podskoczyć, podrzucić piłkę i złapać, bierze udział w losowaniu nagrody. A jaka to będzie nagroda? Na koniec dzisiejszego spotkania w mojej rączce zostanie pokazana dla Was. Kochani, I akcent skakankowy. Skakanka jest, tak jak ostatnio też wspomniałem, jednym z głównych narzędzi i przyborów w czasie treningów. Wszelkiego rodzaju zawodnicy różnych dyscyplin sportowych korzystają. Ona uczy właśnie rytmiki, koordynacji, a przy okazji, no i tak jest bardzo fajnym takim ćwiczeniem szybkościowo-zwinnościowym. Także ważne jest tak, żeby dobrać skakankę w następujący sposób. Ugięte rączki w łokciach pod kątem prostym i skakanka powinna dotykać do podłogi. U mnie jest właśnie tak, dlatego łatwiej mi będzie wykonać te ćwiczenia i Wam pokazać. Pierwsze, najłatwiejsze ćwiczenie. Trzymamy sobie tutaj skakankę w rączkach i próbujemy przeskakiwać przód, tył. Można raz, dwa, raz, dwa. Staramy się nie stanąć na skakankę. Lepiej jest dalej skoczyć, niż skoczyć na skakankę. Próbujemy teraz połączyć te skoki po dwa, czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery. Udało Wam się? Próbujemy teraz przeskoczyć sobie bokiem. Raz, dwa, trzy, cztery. I fajnie. Teraz wiem, że to jest bardzo trudna sprawa, bardzo trudne ćwiczenie dla takich dzieci w wieku od 3 do 10 lat. Jeżeli ktoś nigdy nie miał do czynienia ze skakanką, jest to bardzo trudna zabawa, ale sportowcy to są tacy ludzie, którzy lubią pokonywać trudności, lubią uczyć się nowych rzeczy, no i oczywiście doskonalić to, co robią. Próbujemy teraz przeskoczyć sobie nad skakanką, przełożyć górą. Ja się troszeczkę odsunę, żebyście mnie łatwiej mogli zobaczyć. Jeszcze raz, tu trzymamy rączkami nieruchomo. Hop, przeskocz, przełóż skakankę do przodu. Przeskocz, przełóż skakankę do przodu. Robimy to bardzo wolno. Na początku na pewno będziecie się zahaczać o tą skakankę. Nie przejmujcie się tym. Ważne jest, żeby spróbować ten ruch wykonać bardzo płynnie. Czyli tak jak stoimy tu, hop, przeskoczyć. Niech to będzie raz na początku. Teraz spróbujmy dwa razy. Raz, dwa. Nie spieszmy się. Najważniejsze jest, żeby zgrać rytm rąk z podskokami. I to jest najtrudniejsze. Jeżeli Wam już troszeczkę lepiej to wychodzi, spróbujmy sobie przeskoczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięknie. Udało Wam się 5 razy. Macie już srebrny co najmniej medal ode mnie. Teraz spróbujemy zdobyć złoty medal. Dobrze? Uwaga, próbujemy skakać, ale teraz na którejś z nóżek. Na lewej albo na prawej. Wybierzcie sobie, która jest mocniejsza. Hop, próbujemy przeskoczyć. Na początku może to być jeden raz. Spróbujmy teraz przeskoczyć dwa razy. Spróbujmy teraz przeskoczyć, zmieniając nóżkę. Na przykład lewa noga, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Jeżeli mi się udaje, mam nadzieję, że również Wam to się uda. No a Będę super zadowolony, jeżeli Wam się uda wykonać, no, przez minutę co najmniej 20 takich przeskoków. Ja troszeczkę pokażę na zakończenie. Pokażę Wam, jak to zrobić. Dobrze, próbujemy sobie troszeczkę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oczywiście im szybciej wykonuję te przeskoki, tym większy będę miał, lepszy będę miał rekord. Można sobie spróbować na pół minuty, na minutkę, na 20 sekund. To po prostu dobierzcie to razem z rodzicami. Na jaki czas próbujecie pobijać swoje rekordy. Myślę, że jest to trudne zadanie, ale dla chcącego nic trudnego, a ponieważ wy jesteście te cudowne sportfanki, czyli dzieci, które chcą się ruszać, być zdrowymi, myślę, że Wam się to super pięknie uda. Teraz biegnę po nagrodę, którą chcę Wam pokazać, jaką będziecie mogli zdobyć, przesyłając do mnie filmik z podskokami i podrzucaniem nóżkami piłki do góry i chwytami. A kuku, jest to tak niespodzianka, o której Wam powiedziałem. Tą piłkę będziecie mogli wylosować w tym naszym małym konkursiku. Proszę o zgłoszenia Waszych małych filmików nagranych przez rodziców, czy przez znajomych, czy przez rodzeństwo. Sponsorem naszej nagrody jest firma Adidas. No i oczywiście mam nadzieję, że kończąc dzisiejszą zabawę, dostarczyłem Wam tyle energii, jaka tryska z mojej super żarzącej się koszulki salerowskiej. Żegnam Was, do zobaczenia, piątka Sportfanka i do zobaczenia przy następnej okazji. Pa, pa!